Przemytą czerwoną soczewicę gotujemy według instrukcji na opakowaniu. Na patelni podsmażamy pół łyżeczki kminku oraz pół łyżeczki pieprzu ziarnistego i czekamy, aż aromaty się uwolnią. Na patelnię dodajemy jedną łyżkę drobno pokrojonego imbiru, jedną łyżkę drobno pokrojonego czosnku oraz drobno pokrojoną jedną dużą cebulę. Mieszamy, czekamy, aż cebula się zeszkli. Gdy cebula się zeszkli, dodajemy pokrojonego jednego dużego pomidora oraz przyprawy, pół łyżeczki kurkumy, kardamonu, papryki słodkiej, cynamonu i na końcu sól do smaku. Ugotowaną soczewicę odcedzamy, ale nie do końca, zostawiamy troszeczkę wody i dodajemy na patelnię. Razem wszystko mieszamy. Na patelnię dodajemy trochę soku z cytryny. Gotowe danie przekładamy na talerze i zabieramy się za jedzenie. Pieprzu ziarnistego, 8 goździków i 3 liście laurowe. Czekamy, aż aromat się uwolni. Dodajemy dwie cebule pokrojone w piórka. Mieszamy i czekamy, aż cebula się zeszkli. Nasza patelnia okazała się być trochę za mała, dlatego jej zawartość przełożyłyśmy do nieco większego garnka. Jeśli macie podobny problem, zróbcie to samo. Dodajemy dwa pokrojone pomidory, łyżkę drobno pokrojonego imbiru lub pasty z imbiru oraz łyżkę zmielonego czosnku lub pasty z czosnku. Dodajemy pół łyżeczki chili, po łyżeczce kardamonu i kurkumy oraz dwie łyżeczki mieszanki garam masala. Dodajemy dwie puszki odcedzonej ciecierzycy i mieszamy. Do garnka dodajemy wody dla uzyskania odpowiedniej konsystencji. My dodałyśmy niecałą jedną szklankę. Następnie wstawiamy ryż do gotowania. Ulubiony ryż, my wybrałyśmy basmati. Ryż i danie z ciecierzycą wykładamy na talerz, podajemy z mleczkiem kokosowym. Na oleju smażymy jedną drobno pokrojoną cebulę, łyżkę czosnku oraz łyżkę pokrojonego imbiru.
Dodajemy około 400 g szpinaku. My użyłyśmy mrożonego, ale może być też świeży. Gotujemy 100-150 g soczewicy. Po ugotowaniu soczewicy odlewamy trochę wody i dodajemy do szpinaku. Następnie dodajemy jedną łyżeczkę kurkumy, jedną łyżeczkę słodkiej papryki, pół łyżeczki kardamonu oraz znowu jedną łyżeczkę garam masali. Blendujemy na gładką masę. Pod koniec dodajemy do smaku trochę soli oraz soku z cytryny. Zupę przekładamy do miseczek i podajemy z łyżką śmietany. Aby przygotować indyjski ciaj, najpierw musimy zagotować odpowiednią ilość wody. My zagotowaliśmy tyle, żeby było dla kilku osób i włożyliśmy do niej cztery torebki herbaty. Następnie dodajemy przyprawy: cynamon, kardamon, imbir, w zależności od tego, ile lubimy. I goździki, oczywiście jeszcze goździki. Wybieramy słodzidło, które najbardziej nam odpowiada. My dodamy brązowego cukru. Nasz ciaj przecedziliśmy, aby pozbyć się goździków i kawałków imbiru. A teraz dolewamy mleka na oko. Tak przygotowany ciaj przelewamy do szklaneczek i możemy już delektować się smakiem Indii.
No i czekajcie.
Tak przygotowany ciaj przelewamy do szklaneczek. Możemy już delektować się. Tak przygotowany ciaj przelewamy do szklaneczek i możemy już delektować się smakiem Indii. Gotowe danie przekładamy na talerze i zabieramy się za jedzenie.